Cześć, z tej strony Krzyklis z Domowego Survivalu. Witam Was w pierwszym odcinku na temat zabezpieczenia finansowego na trudne czasy. W szczególności na takie codzienne, najbardziej prawdopodobne sytuacje awaryjne. Zapraszam. Temat zabezpieczenia finansowego na sytuacje awaryjne już się na kanale i na blogu pojawił, natomiast jest na tyle ważny, że naszym zdaniem powinien się pojawić jeszcze raz. Przybyło Was od tamtego czasu sporo, więc musimy go powtórzyć. Być może zdarzy się taki scenariusz, w którym wszystkie pieniądze świata stracą wartość, ale raczej tak nie będzie. A jeśli nawet, to nie od razu. A w ogromnej większości takich codziennych, najpowszechniejszych sytuacji awaryjnych to właśnie pieniądze są nam potrzebne. Niestety. Sytuacją awaryjną, która Was spotka, będzie raczej śmierć żony, wypadek samochodowy czy pożar mieszkania, niż totalna globalna wojna termojądrowa, kiedy pieniądze stracą na wartości i będzie trzeba prowadzić handel wymienny. Puszki z konserwami za amunicję. Możemy się oczywiście z tego śmiać, ale fakty są takie, że mnóstwo ludzi ma w życiu problemy wynikające z tego, że mają po prostu nagle albo ciągle za mało pieniędzy. Co roku bardzo wielu polskich rodzin dotykają różnego rodzaju kryzysy finansowe, choćby ze względu na stratę pracy. Jeśli ty uważasz, że to nie są trudne czasy i że to nie są sytuacje, na które warto się przygotowywać, to w zasadzie nie mamy o czym rozmawiać. No dobrze, to jak dbać o to bezpieczeństwo finansowe? I uważam, że tak jak inne przygotowania, tak i te finansowe powinny być w co najmniej kilku warstwach, do których będziemy w razie potrzeby, w razie możliwości sięgać. Pierwszą i absolutnie fundamentalną warstwą uważam jest zapas gotówki. I to dotyczy zarówno noszenia przy sobie odpowiedniej ilości gotówki, jak i tego, żeby mieć tę odpowiednią ilość gotówki na kilkumiesięczne wydatki. Wiadomo, że nie będę nosić przy sobie dziesięć tysięcy złotych na kilka miesięcy życia codziennie w portfelu, bo wtedy ryzyko, że te pieniądze stracę wskutek napadu, czy mojego własnego roztargnienia, bo zostawię portfel w sklepie, jest zbyt duże, żeby to się opłacało. Ale z drugiej strony, jeśli masz możliwość, warto jest mieć te kilka tysięcy złotych w gotówce gdzieś dobrze schowane w domu. Na co dzień przy sobie warto jest mieć, nie wiem, strzelam, dwieście złotych w gotówce. Najlepiej w możliwie jak najniższych nominałach. Po co nam ta gotówka? Jak będziemy tankować samochód na stacji w drugim końcu Polski i przestanie im działać terminal płatniczy, bo przecież takie sytuacje się zdarzają, to wtedy wyciągam gotówkę i płacę. Nie muszę zostawiać w zastaw zegarka i potem jechać po niego na drugi koniec Polski. Kiedy w moim mieście czy w całym województwie nie będzie prądu, nie będą działać terminale do kart płatniczych i bankomaty, ja będę w stanie za tę gotówkę pojechać taksówką do domu, kupić paliwo na stacji, o ile stacja będzie działać, mieć agregat prądotwórczy, czy kupić jakieś jedzenie albo wodę w sklepie. Pamiętajcie o tym, że kasy fiskalne w sklepach muszą mieć, i to jest wymóg przepisowy, zasilanie awaryjne, więc to, że nie będzie działać w sklepie lodówka czy terminal do kart płatniczych, nie oznacza automatycznie, że nie, nie będziecie mogli nic, niczego kupić w sklepie. A taka gotówka w drobnych nominałach przyda się też, kiedy przypadkiem będziesz na targu staroci, zobaczysz coś fajnego, ktoś będzie chciał ci to sprzedać drożej niż to jest warte, a ty powiesz, no nie mam dwustu złotych na to, akurat mam tylko sto trzydzieści, nie? Bo masz akurat stówkę, Pięćdziesiątkę i tam resztę w dziesiątkach. Warto jest też mieć przy sobie kilka monet w różnych nominałach, parę piątek, parę dwójek, parę jedynek do różnego rodzaju automatów. Jak sobie żona złamie rękę, będziesz musiał z nią pojechać do szpitala, to tam automat najpewniej właśnie jest na monety. Sporo automatów biletowych jest też na przykład na monety. To lepiej jest mieć te parę monet, kupić bilet i nie zapłacić dwustu, czy ile tam wynosi teraz kary za brak biletu. Prawda? Jeśli chodzi o tę gotówkę, którą mamy w domu na kilka miesięcy życia, to czy ona będzie w dziesiątkach, czy w stówkach, nie ma znaczenia. Wiadomo, że dobrze jest mieć przynajmniej część w dziesiątkach. Czemu są najczęściej potrzebne w domu pieniądze? Bo zamawiamy jedzenie na wynos, przyjeżdża pan z terminalem, terminal nie działa, jakoś trzeba mu zapłacić, to płacimy pieniędzmi na trudne czasy. Oczywiście później te pieniądze sobie tam, sami sobie tam oddajemy do te, no wiecie, na ten fundusz na trudne czasy, ale one właśnie po to tam są. Jeśli ktoś się obawia spadku wartości naszej złotówki, a ja to totalnie rozumiem, może rozważyć również inne waluty. Jakie? Euro, dolar, powiedziałbym może jeszcze frank szwajcarski. I jeśli ktoś mieszka blisko granicy z innym państwem, albo jeśli ktoś ma częsty kontakt zawodowy, na przykład, nie wiem, z kierowcami z Rosji albo Ukrainy, czy właśnie mieszka przy granicy z Czechami, to tak, czeskie korony, rosyjskie ruble i ukraińskie hrywny warto wziąć pod uwagę. Te różne waluty zmniejszają szanse, że nasze oszczędności będą totalnie bezużyteczne w razie jakiegoś kryzysu dotyczącego krajowej gospodarki. Wiadomo, że jak krajowa gospodarka i krajowa waluta straci na wartości, to dolary czy euro stracą, jeśli w ogóle, to mniej. I oczywiście może być globalny kataklizm, globalny spadek wartości wszystkich walut. Jest taka możliwość, ale o przygotowaniach na tego typu sytuacje będzie w kolejnym materiale z tej serii. Tak mówię i mówię o tej gotówce, ale to nie oznacza, że powinniśmy zupełnie, totalnie rezygnować z usług sektora bankowego, bo nie. Trzymając wszystkie nasze pieniądze w gotówce w domu, ryzykujemy, że stracimy je w razie pożaru czy kradzieży z włamaniem. To jest oczywiste, tak? Jest bardziej prawdopodobne, że ktoś nam ukradnie pieniądze w domu albo że je stracimy wskutek pożaru, niż że upadnie duży krajowy czy międzynarodowy bank. Nie wkładamy wszystkich jajek do jednego koszyka i wszystkich pieniędzy w jedno miejsce. Jeśli chodzi o banki, to moja filozofia jest taka, że należy mieć konta w dwóch różnych bankach i karty płatnicze dwie od dwóch różnych operatorów, w sensie Visa i Mastercard. Dwa niezależne banki, najlepiej nie mające ze sobą nic wspólnego kapitałowo. Czemu tak, Krzyśku? Zapytacie. No właśnie dlatego, że ryzyko, że któryś bank upadnie, nie jest zerowe. Ono jest nieduże, ale wciąż jest jakieś. Poza tym to nawet nie chodzi o to, że ten bank upadnie. Chodzi o różnego rodzaju awarie teleinformatyczne, że nagle jesteś na stacji, chcesz zapłacić za paliwo i nie możesz. Ale nie dlatego, że nie działa terminal na stacji, tylko dlatego, że akurat jest jakiś, jakaś przerwa serwisowa w twoim banku. I co? Będziesz czekać cztery godziny na stacji, aż ta przerwa serwisowa się skończy? Oczywiście nie, po prostu wyciągasz drugą kartę płatniczą z portfela, tam też masz pieniądze i płacisz drugą kartą. Problem rozwiązany. No a po co dwóch różnych operatorów, to chyba nie muszę tłumaczyć. Właśnie po to, żeby jak Visa będzie mieć awarię globalną, to żeby móc zapłacić Mastercardem.
A nawet jeśli obie nie będą działać, to wtedy wyciągamy gotówkę, tak? Trzy kolejne różne warstwy. Skoro mówimy o tych kartach i różnych sposobach płatności, warto jest na przykład rozważyć dodanie karty do telefonu komórkowego. Jeśli on ma taką funkcję, jeśli możesz płacić telefonem, to podłączyć sobie do niego kartę i płacić właśnie kartą przez telefon. Ja od kilku tygodni bardzo intensywnie testuję w telefonie właśnie rozwiązanie, które nosi nazwę Revolut. To jest taka aplikacja, którą się instaluje w telefonie komórkowym i następnie za pomocą tej aplikacji dostajemy dostęp do konta bankowego. Możemy sobie założyć konta bankowe w różnych walutach, możemy sobie do tego konta, do tego telefonu podpiąć kartę płatniczą, możemy tę kartę płatniczą sobie normalnie fizycznie zamówić i ona wtedy w takiej fizycznej, plastikowej formie do nas przyjeżdża. Revolut nie jest obsługiwany przez polski bank, czyli ryzyko, że wskutek jakiegoś takiego dużego finansowego kryzysu w polskim sektorze bankowym stracimy także pieniądze w Revolucie, jest mniejsze. To jest taka jakby dodatkowa warstwa zabezpieczeń przed tego typu scenariuszem. A z takich codziennych korzyści to Revolut jest wart uwagi z tego względu, że na przykład pozwala bardzo tanio wymieniać waluty. Ja jak zamawiam towar u moich kontrahentów do sklepu i płacę za niego w euro, no to z tego co sprawdzałem, oszczędzałbym około jednego procenta na samym koszcie wymiany walut. W Revolucie, jak patrzyłem, było o jeden procent taniej niż w banku. Tańsze są też różne inne usługi w Revolucie, na przykład płatności zagraniczne. Nie wiem, dajmy na to, kupuję sobie coś na Amazonie Wielkiej Brytanii i zamiast płacić przez PayPala, którego ja organicznie nie znoszę, mam konto w funtach w Revolucie i wymieniam sobie walutę na funty i płacę z tego konta w funtach kontrahentowi. Podobnie wygląda sytuacja, kiedy tą kartą z Revoluta płacimy za granicą gdzieś, czy na przykład wypłacamy pieniądze w bankomacie za granicą, płacimy po prostu realnie tyle, ile wypłaciliśmy razy no, ten średni kurs wymiany walut. Nie ma tam jakichś dużych opłat za przewalutowanie tych pieniędzy, czy dużych prowizji za wypłatę w bankomacie. Co się przydaje oczywiście również, czy może nawet głównie w takich zwykłych, codziennych sytuacjach. Na przykład jesteśmy na wakacjach, dajmy na to w Gruzji. Koleżanka była w Gruzji, mówiła, że dużo taniej jej było płacić czy wypłacać pieniądze właśnie z karty Revolutowej niż z innego konta bankowego. Przelewy między użytkownikami Revoluta są podobno błyskawiczne, ale ja tego nie testowałem, natomiast warta uwagi jest funkcja podzielenia rachunku. Idziemy gdzieś ze znajomymi do knajpy, tam jest, mają muchy w nosie, nie chcą podzielić naszego rachunku na kilka osób, no to jedna osoba płaci, reszta się jakoś wygodnie zrzuca na ten rachunek. To tego też nie testowałem, ale wiem, że taka funkcja jest. Z rzeczy, które testowałem, jest na przykład możliwość zeskanowania sobie do aplikacji po płatności jakiegoś paragonu za zakupy. Wtedy dokładnie wiemy, co kupiliśmy. Jeśli potrzebujemy się jakoś bliżej przyjrzeć naszym codziennym wydatkom, bo nie panujemy nad budżetem, to właśnie ta funkcja w tym z całą pewnością pomoże. Wreszcie jest taka jedna bardzo fajna funkcja dla maniaków bezpieczeństwa. Kiedyś Wam mówiłem o tym, jak to zablokowano mi kartę bankową, dlatego że podobno próbowałem nią płacić w Nowym Jorku, nie będąc tam nigdy.
A tutaj jest możliwość wygenerowania sobie w bardzo szybki i łatwy sposób takiej jednorazowej karty płatniczej, którą zapłacimy w internecie. Generujemy ją i od razu tę kartę mamy, wpisujemy jej numer, wpisujemy ten numer dwa C V, C V dwa, czy jak tam ten numer się nazywa, płacimy i pozamiatane. Karta jest jednorazowa, więc nawet jeśli płacimy przez jakąś taką gównianą stronkę, albo płacimy za pośrednictwem jakiegoś niezabezpieczonego Wi-Fi na lotnisku gdzieś tam w trzecim świecie, no to i tak mamy taką dodatkową warstwę zabezpieczeń naszych pieniędzy pod postacią tej jednorazowej karty płatniczej. Zapłacimy, jej nie ma. Już nikt za pomocą tych przechwyconych parametrów karty nie zapłaci. Jeśli te funkcje wydają Ci się ciekawe, to w opisie pod filmem masz taki specjalny link, za pomocą którego możesz sobie zainstalować Revoluta i zamówić kartę płatniczą ich właśnie za darmo, bo normalnie to chyba kosztuje dziesięć złotych jej wysyłka, a jak skorzystasz z tego linku do założenia konta, to otrzymasz ją za darmo, co jest być może dla Was ważne. Ja też dostanę niewielką prowizję za to, że Wy to konto sobie założycie. Wróćmy jeszcze na chwilę do tego tradycyjnego sektora bankowego, może nie odbiegając bardzo daleko od Revoluta, bo jeszcze jest kilka rzeczy w tych tradycyjnych bankach, na które warto zwrócić uwagę. Wspomniałem o tym, że zabezpieczenia, także pieniądze trzeba układać w warstwy. Nie trzymamy jajek w jednym koszyku, pieniędzy w jednym miejscu. Nie możemy mieć wszystkich pieniędzy na jednym koncie bankowym podpiętym do karty, bo jak ktoś nam te dane karty przechwyci albo się włamie na nasze konto bankowe czy do komputera, to wtedy będzie mógł nam szybko konto wyczyścić ze wszystkich pieniędzy, więc trzymamy je w różnych miejscach. W jednym banku, w drugim banku, w Revolucie. W banku warto jest mieć też kilka różnych form trzymania pieniędzy. Nie jedno konto oszczędnościowo-rozliczeniowe, tylko jakieś konto oszczędnościowe do tego, jakieś lokaty. Fajne są lokaty, których nie można szybko zlikwidować, znaczy pod kątem bezpieczeństwa, bo ktoś, kto się wam zaloguje do banku, nie będzie mógł od razu z tych pieniędzy skorzystać. Wy także nie. Więc warto jest mieć te lokaty na przykład tak poukładane, że co kwartał kończy nam się jakaś lokata, ona się automatycznie odnawia i zawsze co kwartał mamy jakąś przynajmniej jedną lokatę, którą możemy zlikwidować, nie tracąc zarobionych pieniędzy. I tak jak gotówkę mamy w różnych walutach, tak i konta w banku można mieć w różnych walutach i pieniądze tam w złotówce, euro, dolarach czy jakichś mniej typowych walutach. Pieniądze można i często warto inwestować, bo niestety jest coś takiego jak inflacja, a to jest nic innego jak podatek, który swoimi działaniami nakłada na nas państwo. Państwo nas opodatkowuje pod postacią inflacji i te lokaty i konta w banku nie są w stanie za inflacją nadgonić, czyli trzymając pieniądze w banku, my je tak naprawdę tracimy. No to jest, nie wiem, koszt naszego bezpieczeństwa. Fajnie jest te pieniądze móc sobie w coś zainwestować, na jakąś dobrą lokatę, taką, która jest dobrze oprocentowana, w jakieś fundusze inwestycyjne, akcje, kryptowaluty. W Revolucie mamy możliwość kupienia sobie bitcoinów, w Revolucie mamy możliwość inwestowania na zagranicznych rynkach. Nawet może, mogę sobie kupić z Revoluta akcje w Stanach. Na przykład mogę sobie kupić akcje Facebooka. W polskich bankach mogę sobie założyć rachunek maklerski albo kupować fundusze inwestycyjne. Natomiast jeśli chodzi o tego typu inwestycje, moja rada jest jedna, kluczowa.
Nie inwestujemy w rzeczy, których nie rozumiemy. To jest powód, dla którego ja nie inwestuję w bitcoiny. Gdybym kiedyś, lata temu kupił bitcoiny, byłbym teraz bogaty, potąd miałbym pieniędzy. Tu bym się po prostu, bym jak Sknerus McKwacz sobie pływał w takim wielkim skarbcu ze złotymi monetami. Oczywiście przesadziłem, ale gdybym w odpowiednim momencie kupił bitcoinów za dziesięć tysięcy, to miałbym teraz miliony złotych. Miliony miałbym, a nie mam. Ale z drugiej strony, gdybym kupił sobie bitcoiny teraz, to za miesiąc mógłbym nie mieć pieniędzy wcale. Żeby nie być gołosłownym, testowałem w Revolucie możliwość kupowania bitcoinów. Kupiłem sobie tych bitcoinów za pięćdziesiąt złotych. W tej chwili mam czterdzieści pięć złotych siedemdziesiąt cztery grosze, bo w międzyczasie straciły na wartości bitcoiny. Ale nie chciałbym o tym zbyt dużo mówić, bo będzie o tym więcej w kolejnym materiale na temat zabezpieczenia finansowego. Podsumowując, nie ma się co bać tradycyjnych banków. Banki są po to, żebyśmy z nich korzystali rozsądnie. Nie ma co się bać gotówki, nie ma co się bać innych rozwiązań w rodzaju na przykład tego właśnie Revoluta. Ale ważne jest to, żebyśmy nie byli uzależnieni od jednego z nich w całości. Nie możemy mieć tylko gotówki, tylko jednego konta w banku albo tylko konta w Revolucie. Z tych rzeczy trzeba korzystać wszystkich w odpowiednim, właściwym dla nas stopniu. Do tego bardzo gorąco Was zachęcam, tak samo jak tradycyjnie do obejrzenia innych materiałów, które dla Was przygotowaliśmy, na przykład tych dwóch filmów. I do zasubskrybowania tego kanału, abyście nie przegapili kolejnych filmów, które dopiero się pojawią. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!